Cześć, witajcie, z tej strony Wacha. Oto drugi odcinek szybkiego przeglądu, a w nim informacje o nowej grze w uniwersum Gwiezdnych Wojen oraz świątecznej wyprzedaży na platformie Steam. Miłego oglądania! Star Wars Attack Squadrons to niedawno zapowiedziana sieciowa gra w modelu free to play. Tytuł pozwoli graczom wcielić się w pilotów myśliwców znanych z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Produkcja umożliwi zabawę maksymalnie szesnastu osobom na mapie, a areną walk będą lokacje znane z filmów. Tryby gry nie będą żadnym zaskoczeniem. Twórcy na początek udostępnią standardowy deathmatch, walkę drużynową oraz obronę lub atak danego punktu. Oczywiście swoje myśliwce będziemy mogli dowolnie konfigurować, zmieniać ich wygląd oraz dodawać różnorakie ulepszenia. Data premiery nie została jeszcze podana, jednak na oficjalnej stronie gry już teraz można zapisywać się do beta testów. dziewiętnastego grudnia rozpoczęła się świąteczna wyprzedaż na platformie Steam. Jeśli w waszej kolekcji brakuje jakiegoś tytułu, to właśnie teraz macie najlepszą okazję, by go zakupić. Promocje trwają do trzeciego stycznia, a obniżki gier sięgają nawet dziewięćdziesięciu procent. Codziennie pojawiają się nowe oferty, więc radzę odłożyć trochę grosza, gdyż w promocji mogą się znaleźć prawdziwe perełki.